Siemanko byczki, z tej strony Lisandro Lopez i lecimy z kolejnym podsumowaniem tygodnia na moim głównym koncie. I na samym początku odpalamy paczkę dwadzieścia sto osiemdziesiąt pięć plus. Więc mocna ilość walkoutów tutaj planowana. Dajcie znać w komentarzu, ile twoim zdaniem tutaj będzie walkoutów. I dajcie znać też, ile wy mieliście walkoutów najwięcej z takiej paczki, bo ja jestem zdania, że tutaj będziemy mieć dwadzieścia walkoutów. No i standardowo dwa tysiące łapeczek do góry pod tym odcinkiem i lecimy z kolejnym, no z, z grubym contentem. To jest standardowo. No i pamiętajcie, że partnerem kanału jest Superbet, czyli legalny w Polsce bookmacher. Z kodem LISEKHD przy rejestracji macie bardzo fajne bonusy. No a za niedługo też pamiętajcie, że zbliżają się Mistrzostwa Świata, więc dla widzów pełnoletnich warto skorzystać. I zobaczmy, jaki kuponik na dzisiaj przygotowałem. No i widzowie, kuponik na dzisiaj wygląda w taki oto sposób. Raków wygrywa, Pogoń wygrywa, Widzew albo wygrywa, albo remisuje. Za czterdzieści złotych mamy do wygrania sto szesnaście złotych trzydzieści dziewięć groszy. Pamiętajcie, z kodem LISEKHD macie bardzo fajne bonusy przy rejestracji. No i pamiętajcie również, że obstawianie i zakłady bukmacherskie są dla widzów pełnoletnich. A teraz lecimy do odcinka. No i jedziemy z tematem. Pierwsza paczka za dwadzieścia pięć tysięcy, możemy się umówić. Jak tu będą banery, taka przepowiednia, to będzie dobrze. Są banery. Są banery, więc w tej paczce, którą za chwilę otwieramy, będzie dobrze. Tak myślę, że będzie bardzo dobrze. Albo nie będzie. Nie, no będzie dobrze. No to co? No tak się już powiedziało. I moi drodzy, rozpoczynamy. Nasz Brum Brum jest już przygotowany. Przygotowany jest. I moi drodzy, lecimy. Z... O Jezu, czemu taki się zrobił brzydki brum? O, jest, dobra. Rozpoczynamy zabawę. Let's go. Okej. Two duplicate items. Zobaczmy Gomez i, i Gravenberch. dziewięćdziesiąt pięć! Oj! No i teraz lecimy. To jest dobra paczka na ten moment. Gabriel Jesus standardowo. Semedo ok. Busquets dziewięćdziesiąt dwa, ok. De Ligt. No czyli nie będzie dwudziestu walkoutów. To już jest minus. Nie będzie też osiem, dziewiętnastu. No, dobra, czyli maksymalnie siedem, siedemnaście walkouts, ale naprawdę spoko. Gravenberch i Gomez, no to są mocne, mocne walkouty. Mocne walkouty, bo dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt pięć to już w jakimś tam S B C można zrobić, no szał ciał można powiedzieć. No ale teraz ważne. Bernardo Silva jest! siedemnaście walkoutów! Szczerze, to jest chyba rekord w mojej ocenie. Jak tak sobie pomyślę, to chyba mamy rekord. I już mamy bardzo dobre dwa overale, naprawdę. Więc lecimy dalej. Okej, i teraz zaczynamy. Dobra, tu jest Bonucci. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jeszcze trzy karty. Chiesa. Jeszcze dwie. Dziewięćdziesiątka, no i tu jest... To jest Toty?
Ej, to jest Toty? Ej, to jest Toty! Totti! O kurde! O kurde felek! No dobra, let's check, co to za Totti jest. Physical ninety, Defending ninety. Kurcze pieczone. Dobry shooting. Hakimi! Toty! Kurcze pieczone. Ale tutaj ciekawa paczka. No, nawet jestem podekscytowany, nawet bym powiedział. Jestem ciekawy, ile w tym momencie taki Hakimi kosztuje. Pewnie nie za dużo. sto piętnaście tysięcy. To nie jest jakoś mega dużo, ale no ogólnie paczka siedemnaście walkoutów. Kurczę, naprawdę. Jestem podekscytowany. Jestem podekscytowany. No i przepalamy nasz składzik na potężnego playa picka. Submit squad. Yeah. No i sprawdźmy to. Claim reward. Let's go, my boys. Let's dance. Let's go. Let's do this fucking shit. Będziemy standardowo sobie odsłaniać i mamy ciekawą sytuację, ponieważ numer dwa jest zablokowany. Sialalalala. Nie ma Already Owned, czyli nie ma Nazario Momentsa. dziewięćdziesiąt siedem, jest git. Więc let's go. Zaczynam od dwójki, która jest zablokowana. Ja cię kręcę. To jest chyba karta zwykła Prime i to jest chyba Ronaldinho. Nie, Sokrates. Super. Dobra, jedziemy. Jedynka. Number eight. Okej. Oj, to jest chyba... To jest Nazario. Pele! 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 Wow! Dobra, let's go! What a crazy Pele! <laughs> Myślałem, że to jest Nazario. Nazario ma dziewięćdziesiąt siedem shootingu. W sensie dziewięćdziesiąt siedem ma Prime. Let's go, my boys! Let's go! Let's go! Pele ma... Y, Nazario mom, moment ma dziewięćdziesiąt siedem shootingu chyba. Ta. A Prime ma dziewięćdziesiąt pięć ma. pięć ma, dziewięćdziesiąt pięć. Ty, trzy Prime mam. Co ty gadasz? Trzy Prime mam. <laughs> Let's go! Roberto Carlos, jak mi szkoda, że ciebie nie mogę wybrać. W sensie nie wybiorę cię. Witamy serdecznie pana Pula. Ej, w ogóle drugi Pule. Drugi Pul tutaj jest. Witamy serdecznie i to jest idealny zawodnik, który właśnie podłącza się pod Pulę. Pulę na Road to Glory, pulę na głównym koncie. Tutaj idealnie wskakuje za pana Cantonę. Ile on jest kosz-, ile on jest warty w tym momencie? Dwa miliony. No super cena. Super, naprawdę. Cieszę się. Cieszę się, że pana Pele mogę powitać w swoim zespole, ale szczerze, jednocześnie mam Poczucie, że ja już nie zrobię tego pika z Brazylii, z brazylijską ikoną. Bo to będzie bez sensu. Bo Pele mam, nawet moment z Pele niewiele zmienia w tym, w tej sytuacji. No a Ronaldinho, to to wiecie, no Ronaldinho to taki mech-mech troszeczkę. W sensie spoko, ale też trafić Ronaldinho. No myślę, że już tutaj po prostu ikona moment z Brazylii nie wleci. A żeby odcinek był jeszcze ciekawszy, pik specjalnie dla was. jeden z czterech, dziewięćdziesiąt cztery plus. Raz, dwa, raz, trzy, cztery. Let's dance! Zatańczmy, zatańczmy, niech się wydarzy coś fajnego. Zaczynamy od jedynki, która jest zablokowana. Jest tu karta Hero. Gomez. Znowu karta Hero. Łe, Ljungberg. Nie, to są, są fatalne karty. Jedziemy numer trzy. Znowu karta Hero. Cordoba dziewięćdziesiąt siedem. Okej, not bad. Nie wykorzystamy go totalnie, ale okej. Dwójka to jest zwykła karta. Ja się chyba cieszę, że to jest zwykła karta. Że to nie jest y, Hero. No i nie. Atal. No słabo. Jest słabo. Sadgę to mało powiedziane. No i na zakończenie tego szalonego odcinka mamy trzy paczuszki i jedna wyjątkowa dziesięć × osiemdziesiąt pięć plus. O, Inform. Kurde, super. Jaki to jest Inform? Bennacer. I to jest wymienna paczka. Super, znakomicie. No mam nadzieję, że ta paczuszka z Brum Brumem naszym ukochanym odda potężnie. A jak nie odda, to nie, nie, nie nastawiamy się na to, że nie odda. Odda i będzie elegancko. Taką mam nadzieję, tak będzie dobrze. Więc trzymamy kciuki i lecimy z tematem. Jeszcze jedna Prime Electrum Player Pack. Let's go, my boys. Walkoucik? Niestety nie. No i tutaj liczymy, że będzie dużo walkoutów, to na pewno. Ja jakby w dziesięć walkoutów tutaj było, kurde, byłoby fenomenalnie. Byłoby fenomenalnie, na pewno byłoby mocne poddymienie, ale czy tak będzie? Brum brum gotowy. Let's go! osiemdziesiąt pięć × dziesięć, zakrywamy i jedziemy z tematem. Uwaga, uwaga. Pomijamy. I już możemy kierować się do odsłaniania. Zero duplication. Okej. Mahrez. dziewięćdziesiąt cztery Mahrez. Super. I teraz De Ligt. Aj. Nie będzie. Aj. Aj, dobra. Jest osiem walkoutów, not bad. Jedziemy. Okej, Lodi. Christensen. trzy, cztery, trzy, sześć, siedem. Jeszcze trzy karty. O matko. Zaha? Tu jest Tots, okej. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No, szczerze, tu może się wszystko wydarzyć. Tu może się wszystko wydarzyć, więc niech się wydarzy. dziewięćdziesiąt dwa plus na pewno. Physical dziewięćdziesiąt. Dobra. Mały defending, please. dziewięćdziesiąt pięć. Oj. Oj, oj, oj.
Kunde. Okej. Eee, no ogólnie spoko. Nie jestem jakoś mega zawiedziony. Kurde, szczerze, no wiecie, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dziewięć, cztery, dziewięć, trzy, dziewięć, dwa. Naprawdę, dobra paczka, dobra paczka. Mahrez do przepalenia. No wszyscy do przepalenia, nie ma co się tutaj oszukiwać. To Zaka, bardzo fajna karta, ale no też do przepałki, Kunde także. Więc widzowie, jest okej. Jest po prostu okej. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego szalonego odcinka. Widzimy się już dzisiaj na streamie, gdzie będziemy odpalać nagrody między innymi na tym głównym koncie, więc wpadajcie. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!